Dzisiaj będziemy sobie rozmawiać o bublach. Jak w poprzednich filmach widzieliście, jak wyrzucałam swoje buble. Nie, jestem na nie, po prostu bubel, po prostu wyrzucam, o. Proszę bardzo, wyrzucam. Wyrzucam! O, i te świeczki też wyrzucam, o, proszę bardzo. Wyrzucam. Bardzo nie lubię. O, idealnie do pudełka wpadł. Bardzo lubię ten format, wy też lubicie, więc dzisiaj będziemy rzucać rzeczami za siebie i dzisiaj będą buble. To, że u mnie to jest bubel, to nie znaczy, że będzie u ciebie bublem, więc muszę po prostu sobie ponarzekać. I od czego by tu zacząć? Zacznę sobie może od czegoś, co jest największe i ja już miałam do tego podejścia kilka razy. Ha. Jest tu takie coś, nazywa się to Defining Cream, czyli jest to produkt, który podkreśla skręt włosów. I tak, moje włosy nie są proste, moje włosy nie są kręcone. No i tu mamy właśnie jakiś wyciąg z oleju arganowego z Maroko, no to się fajnie, tego się nie spłukuje, nakłada się po prostu na mokre włosy i miałam nadzieję, że się obudzę z pięknymi falami. I tak, próbowałam na różne sposoby, naprawdę próbowałam na różne sposoby. Próbowałam nakładać dużo, próbowałam nakładać mało, próbowałam nakładać na noc, próbowałam nakładać nie na noc. Nie. Po pierwsze, nieważne jakiej ilości tego produktu użyjecie, będziecie miały splaszcza na głowie. Ja muszę potem myć włosy po raz drugi. Uwieczniałam to nieraz na Instagramie, no i za każdym razem był fail. Kiedyś używałam produktu, który miał to robić i to zrobił. Ten niestety nie, kosztował około 10 funtów, więc 50 zł. I teraz tak, z ciężkim sercem muszę przyznać, że to jest bubel. Mówię tutaj o szamponie w kostce, ale nie o byle jakim, bo jeżeli pamiętacie moich ulubieńców albo haul z nowościami pielęgnacyjnymi, tam miałam super szampon w kostce. To jest mój hicior i to był szampon czerwony, który stymulował porost włosów, nabłyszczał, był no po prostu o, taki. Natomiast tutaj mam szampon z Lusha, no i chodzi o to, że ten szampon niby mocno oczyszcza, ale on te włosy zostawia takie tłuste u nasady i strasznie suche na dole, więc nie wiem, jak to jest możliwe. I Kasi się nie sprawdził, więc dała mnie do przetestowania, mamy inne włosy. Mnie się nie sprawdził kompletnie. Jest to bubel i jestem bardzo rozczarowana, bo naprawdę rzadko się zdarzają buble z Lusha, ale mówię Wam, ten czerwony szampon w kostce, który miałam poprzednio, jest po prostu idealny. Ale to jest po prostu straszne. Włosy są jak szczota, jest siano, a u góry taki splaszcz, jak po tamtym produkcie, więc splaszczowi mówię nie.
To coś z Lusha. Light Yellow się nazywa. Color Supplement. Barwnik, farbka, farbka akrylowa. Śmierdzi, śmierdzi, śmierdzi. Ogólnie to ma dobry zamysł, bo to ma dobry skład, bo tutaj ma wyciąg z róży, olej sojowy, olej ryżowy, więc naprawdę i glicerynę, więc to jest naprawdę powinien być hit i dlatego to zamówiłam. To jest produkt, który możecie używać ze swoim kremem na dzień, daje Wam taki lekki BB efekt, albo możecie używać sam na sam dla mocniejszego krycia. Po pierwsze, jak nałożyłam ten produkt rękami, z bazą go wymieszałam, to on mi zaczął się glucić i zważyć i po prostu miałam kluski na twarzy. No to stwierdziłam, dobra, dam mu szansę, nakładałam pędzlem. Pędzlem było lepiej. Musiałam nałożyć dość sporą dawkę, dużo tego produktu, żeby to krycie było. I twarz była bardzo taka ciastkowa, taka źle to po prostu wyglądało. Jeżeli macie idealną cerę, która nie wymaga nic, to możecie sobie to kupić, bo jest fajne, może to być taki bardziej pielęgnacyjny produkt kolorowy, ale jak macie piękną, idealną cerę, to na cholerę Wam wydawać wasze ciężko zarobione pieniądze na tego buble, więc jestem w szoku. Dwa produkty z Lusha w bublach, ale no niestety to w ogóle nie jest warte. Nie jest to warte nic. Dalej idziemy, muszę to powiedzieć, bo to jest dla mnie, już mówiłam to o toaletce, ale w bublach roku musi się znaleźć błyszczyk od Kim Kardashian. I ja nie mówię, że to jest, nie no mówię otwarcie, nie opłaca się, to jest bubel, to jest po prostu błyszczyk. To jest po prostu przepłacanie za produkt. To jest po prostu nie warte swojej ceny. To kosztuje 18 funtów za sztukę. Ja kupiłam zestaw, bo oczywiście nie da się kupić na sztuki, tylko trzeba kupić cały zestaw za $40, plus 45 chyba, plus koszt przesyłki, plus słowiek, naprawdę wychodzi naprawdę bardzo dużo pieniędzy. To w ogóle nie jest trwałe, to jest po prostu tragedia. I kolory też nie są jakieś odkrywcze. Różne są te kolory, a zarazem takie same, więc jeżeli jesteście ciepłymi osobami albo zimnymi, no to na pewno nie wszystkie się Wam sprawdzą, więc ja sobie zostawiłam jeden. Mój ostatni film o declutterze, czyli o zmniejszaniu swojej kosmetyczki, no to tam też o tym mówię. Teraz tak, nie wiem, czy bubel, klasyfikacja bubla to jest coś, co się nie nadaje do niczego, ale dla mnie bubel to jest produkt, który po prostu mnie rozczarował. Dla mnie ulubieniec to nie jest. Oj. Bye bye. Liner z L'Oreala to jest ogromne rozczarowanie, dlatego że ja uwielbiam, uwielbiam liner, super liner. To jest superstar, też o tym mówiłam w innym filmie, no ale słuchajcie, podsumowanie. Na dłoni wygląda mega czarno, ale na oczach to jest tak beznadziejne, że nawet bez dotykania to blaknie i to się rozmazuje. To jest drogi produkt, bo to kosztuje około 40 pewnie złotych w Polsce, około 50.
Więc to nie jest mało. Ja uważam, że te linery z Eveline albo z Wibo są dużo lepsze od tego L'Oreala, więc nie dajcie się. Słuchajcie, chyba że ja mam jakiegoś znowu szwolernego, ale nie mogę go znieść i po prostu go wyrzucam, bo on jest szary, a nie czarny na oczach i on po prostu znika w mgnieniu oka. Pomaluję sobie ładne kreski, jak mi się uda w końcu to zrobić. No to po prostu po paru godzinach te kreski znikają i inaczej wyglądają i jest w ogóle do dupy. I ostatnia rzecz. Będzie to bubel roku albo bubel życia. I dopiero musiałam dojść do tego, oglądnąć inne filmiki i tak się zastanowić, Tangle Teezer. Tangle Teezer to jest chyba największy bubel ever. Ja Tangle Teezer używam od roku 2011 i tylko je wymieniałam tam co rok albo co 2 lata. Więc już 7 lat Tangle Teezer używam. To ogólnie był boom na to. Bardzo dużo fryzjerów używa Tangle Teezera. Ale ja uważam, już też mówiłam w poprzednich filmach, że Tangle Teezer mi rwie włosy. I ja to zauważyłam, zwłaszcza końcówki. Więc jeżeli zastanawiacie się, czemu macie na przykład przerzedzone końcówki, czemu one Wam się łamią, to prawdopodobnie może być to Tangle Teezer. I też pod ostatnim filmem dziewczyny mi pisałyście, że Wy też macie ten problem z Tangle Teezerem i też Wam się zdaje, że to po prostu rujnuje włosy. Ja uważam, że jeżeli chodzi o ten produkt, to miał super marketing, wszyscy popadli w szał Tangle Teezera. No nie znam osoby, która by nie miała Tangle Teezera. Moja siostra ma Tangle Teezera, moja mama dostała Tangle Teezera. Po prostu nie mogę na niego patrzeć. Kupiłam nową szczotkę, która się nazywa, która jest z firmy Denman. I to jest szczotka, która ma w sobie naturalne włosie. I to, jak ta szczotka czesze włosy. No to jest w porównaniu do Tangle Teezera mistrzostwo. Mistrzostwo. To jest szczotka z naturalnego włosia. Nie wiem, czy to jest dzika, czy z czegoś, ale wygładza włosy, włosy są błyszczące, nie szarpie tych włosów przede wszystkim, więc to jest naprawdę ogromna różnica. A cenowo wychodzi to samo. Możecie kupić dobrą szczotkę, bo Tangle Teezer też nie jest tani. Jak ja byłam w Polsce, to widziałam Tangle Teezery za 80 zł, 70 zł. Mówię, co? Za kawałek plastiku tyle kasy? Więc tym optymistycznym akcentem chyba będę kończyć te buble. Jeszcze sobie przeczeszę włosy. To są moje buble. Jestem bardzo ciekawa, co o tym sądzicie. Czy miałyście któryś z tych produktów? A może tak, może nie. Zwłaszcza jestem ciekawa tego linera Superstara, bo to jest po prostu... Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Nie zapomnijcie o kciuku, nie zapomnijcie o subskrypcji, nie zapomnijcie o dzwoneczku i nie zapomnijcie, że jutro będzie też film, bo jest vlogmas. Więc tak, to było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i do zobaczenia jutro. Pa, pa!